Hej, cześć, siemano, dzisiaj zagramy sobie P T, FNAF P T, gdzie będziemy po prostu musieli standardowo raczej przetrwać od dwunastej do szóstej rano i zobaczymy, czy też będziemy mieli więcej nocy, jak na przykład w przypadku Five Nights at Freddy, gdzie po prostu mieliśmy pięć nocy plus jakieś dodatkowe. Czy też to będzie tak wyglądało? Prawdopodobnie, nie wiadomo, zobaczymy, wszystko będziemy się jak najbardziej dowiadywać. No i gra jest dosyć ciekawa, dosyć ciekawą ma mechanikę, więc będziemy razem wspólnie ją poznawać. Parę gameplayów oglądałem, ale co, jak po kolei zrobić, to jak najbardziej muszę się do-, dowiedzieć samemu, także zobaczymy. Prawdopodobnie ten materiał będzie przeznaczony na parę nocy, o ile uda mi się przetrwać i o ile te kolejne noce będą dostępne, to raczej pojawi się też jeszcze drugi, a może nawet trzeci odcinek z tej gry. Także możecie zostawić kciuka w górę, jeżeli wam się gierka podoba, a my rozpoczynajmy tą zabawę. Okej, rozpoczynamy. Jestem dosyć zaciekawiony tą grą, ponieważ naprawdę klimatycznie się zapowiada i dosyć fajnie prezentuje. Lewy dolny róg mamy stres i z tego co wiem, jak będzie się narastał, kiedy po prostu coraz bardziej się my, będziemy się bali, to musimy sobie wpierdzielać te tabletki na stres. Ale to będzie po prostu taka kreska, którą będziemy widzieli i wtedy musimy brać tyle tabletek, żeby po prostu wyeliminować ten pasek i też musimy uważać, żeby nie przedawkować, bo wtedy możemy też po prostu pożegnać się z rozgrywką. Więc tak, y, mamy tutaj do dyspozycji kręcenie telewizora. Zmieniamy kanał, kiedy jest aktywne, czyli tutaj jak coś nam po prostu wyskoczy, tak uważam. Z tego co wiem, to marionetka ma się niby tutaj pojawiać i jak będziemy po prostu widzieli, to będziemy po prostu musieli tam kanał zmienić. Tutaj musimy użyć latarki, kiedy widzimy Bonniego. Y, a na tego nie wiem, jak się, co ja mam zrobić. Y, chyba mam go odstraszyć, tak mi się wydaje. Ale już te animatroniki atakują? No przecież ja się jeszcze nie nauczyłem. O, widzicie, ten lewy dolny róg, pasek właśnie się pojawił. Musimy tyle zjeść tych tabletek, żeby on zaniknął. Okej. O, jest Bonnie! Ej, no przecież ja wszystkich nie poznałem jeszcze tych zagadnień, kto jak działa. Trochę za szybko, trochę za szybko, bo ja jedno musiałem dopiero po prostu przejrzeć, rozpatrzeć i później dopiero się bawić. Ale tutaj jakieś obrazki takie niektóre, te na przykład nad głową Freddy'ego, to jakiś taki creepy. Więc Foxy'ego chyba odstraszamy za pomocą tej lampki. Natomiast widzicie, jakbym teraz gameplayu troszeczkę nie o-, oglądał, to bym musiał znowu wejść jeszcze raz i przeczytać te wskazówki. A tak to przynajmniej troszeczkę jestem przygotowany, więc tutaj idzie Bonnie. Jak słyszymy ten dźwięk, to idzie Freddy z lewej strony. Tu niby pojawia się Chica, ale najpierw musimy znaleźć jej cupcake'i.
Odejdź. Najpierw musimy znaleźć jej ciasteczka jakby, żeby po prostu ją ostraszyć, bo jak ostraszymy ją najpierw, to przegrywamy. Więc tak, tutaj z tej strony idzie Freddy. Tutaj musimy zaświecić, ale wtedy, jak, bo, bo tutaj no, normalnie zauważymy tą Chikę, ale nie możemy na nią świecić. Najpierw musimy znaleźć jej ciasteczka. Jak znajdziemy, musimy ją zaświecić, wtedy ona po-, odejdzie. Tutaj musimy zmienić kanał, kiedy po prostu marionetka przyjdzie. Też musimy używać właśnie tych tabletek, jak nam po prostu stra-, stres się będzie zapełniał. Odejdź. Z tej strony musimy świecić na Bonniego i tutaj musimy ostraszać Foxy'ego. Przynajmniej tyle wiem. I patrzcie. Widzicie to? Freddy na nas patrzy. Niby też właśnie coś była mowa, że ten Freddy może teraz patrzeć na mnie, a za chwilę zmieni po prostu wzrok i będzie patrzył gdzie indziej. O, widzicie, teraz patrzy gdzie indziej. To jest dosyć, no dosyć gruba akcja. Stres troszeczkę nam się napełnia bardzo niedobrze. Muszę jeść tak delikatnie, żeby nie przedawkować. No muszę zwracać, jak, jak nie jestem gdzieś przekonany, to muszę po prostu zwrócić uwagę jeszcze raz. Ale nie, nie powiecie, że gameplay naprawdę jest dosyć ciekawy, naprawdę. Mnie się podoba taka schematyka i zupełnie co innego, nie? Taki FNAF, ale w innej odsłonie, nie? W końcu taki P T. Mieliśmy właśnie różnego typu FNAFy, kamerki, czy też FNAFa czwórkę, gdzie musieliśmy słuchać, podchodzi pod drzwi i nasłuchiwać. To tutaj natomiast musimy działać w taki oczywiście mom-, o nie, je-, jest ta, o widzicie, jest na koło lampki, jest właśnie ciasteczko. Klikam i teraz mogę zaświecić właśnie na Chikę, bo jakbym tego nie zrobił, a zrobiłbym odwrotnie, że najpierw bym zaświecił na nią, by wyskoczyła prawdopodobnie. Raczej ona tak nie chce się bawić w takim stylu. Dobrze, mamy drugą. Dosyć długo leci chyba czas niż w normalnej odsłonie FNAFa. Mi się wydaje, że tutaj jest troszeczkę czas przedłużony. Jeszcze nie wiem jak Foxy, yy, jaki ma odgłos, bo wtedy go zauważyliśmy, ale nie słyszeliśmy. O, jest cupcake na tym fotelu tutaj się pojawił, także Chica musi być. Okej, nie wiem ile jest czasu, zanim ta Chica mi wyskoczy, albo po prostu... Ej, no przecież bo niego nie było słychać. O, to mi się nie podoba w takim razie, jak oni mogą się pojawić, nawet ich nie można niekiedy nie s-, nie usłyszeć. I nie wiem, gdzie te ciasteczka się pojawiają. Był, był jedno ciasteczko było koło lampy, tutaj było przed chwilą na fotelu.
Co do? O, chyba Foxy. Tak, muszę go właśnie w taki sposób wybawiać. Odstraszać. O nie. Gdzie ja mogę znaleźć... Tu jest prawy dolny róg. Kto nie widział, może sobie zrobić pauzę i zobaczyć. Bo ja tu muszę naprawdę działać szybko, bo to naprawdę nie wiem, kiedy mogą zaatakować, nie? Ale gameplay naprawdę fajny. Bardzo możliwe, że spróbuję przejść pięć nocy, o ile jest dostępnych pięć nocy, bo naprawdę nie wiem. O, Bonnie chyba. Nie? To co to było? Ja to byłem? No znowu na mnie patrzył ten Freddy. Tylko żeby nie zrobić jakiegoś głupiego błędu. To jest najważniejsze. Czy nam się marionetka nie pojawiła? Okej. Na razie jest w porządku. Ale wiemy już y, trzy położenia tych ciasteczek, więc wiemy, na co możemy być przygotowani. O, odejdź. Od migania tego światła troszeczkę stres nam się pogarsza. Okej, w porządku. Musimy naprawdę tutaj niekiedy działać szybko, bo mogą przyjść w paru naraz, nie? No i właśnie to jest to, że niekiedy ich nie słychać, a mogą się pojawić. Teraz akurat Foxy'ego było słychać, natomiast wcześniej... O, jest Chica, Chica, gdzie jest Cupcake? Tu jest znowu, na dole. Przeważnie tutaj się pojawiają na krawędzi ekranu, ale też właśnie tam koło lampki to był troszeczkę dalej ten cupcake, a tak to przeważnie jest bardzo blisko nas ta, to ciasteczko. W porządku, jest, jest good na razie, nie musimy tabletek nic używać. Tylko trzeba dobrze nasłuchiwać, a jak już nie będziemy nasłuchiwać, to sprawdzać po prostu te pomieszczenia, bo widzicie, była, była raz, może dwa razy taka sytuacja, że nie było słychać, a rzeczywiście tam ktoś był. Ciekawe, ile ta rozgrywka trwa, taka jedna. Ile czasu musimy poświęcić, żeby to przejść? Halo? Hello? E, Bonnie? Nie. To niekiedy jest to, to po prostu takie randomowe, że może zaskrzypieć, a nikogo nie być. Lepiej poświecić sobie, weź sobie tabletki, bo stresik troszeczkę ci podskakuje. I te odgłosy, kurde, jak przełyka te tabletki albo coś takiego, nie? Albo jakieś w tle, jak dziecko się śmieje, to robi mega wrażenie. No, widzicie? I powiedzcie mi, czy było go słychać. Nie było. A on się pojawił.
Nie śmiej się. Proszę mnie zostawić. Piąta. Godzina walki jeszcze tak jakby tutaj w tej grze. Natomiast w minutach to nie wiem ile to... Jedna właśnie taka godzina ile trwa, nie? Ale marionetka nam tutaj jeszcze w telewizorze, telewizorze się nie pokazała. Także wiecie, bo jeszcze na nią zbytnio nie wiem. Niby tamtym pokrętłem trzeba kręcić, ale wiecie. To trzeba dopiero się przekonać, żeby wiedzieć tak lepiej. Może ona się pojawia w późniejszych etapach? No słychać skrzypienie desek, nie? Kto puka? To ty, Bonnie... Odejdź! O shit. Weź sobie tabletków parę. No tutaj było dosyć porządne combo, bo nie dość, że Bonnie, to jeszcze Foxy. Okej. Ale jakoś wyszliśmy z opresji, jest dobrze. Utrzymać rezultat. I też zastanawia mnie, po jakim czasie one, te animatroniki mogą nas zaatakować. Ile musimy mieć czasu na to, żeby je odstraszyć. To jest dosyć ciekawe, nie? I czy kolejne noce będą cięższe, szybsze? Czy tak stopniowo będzie narastała adrenalina? Okej, piąta A M pokonana. Pierwsza noc za nami. Serdeczne okrzyki. Standardowe. No super. Także słuchajcie. Noc druga jak najbardziej jest do zrobienia. Po czym kiedy już znamy większość tych animatroników, ich schemat działania, jeszcze zostanie nam tylko marionetka do obczajenia. Poza tym byśmy wiedzieli mechanikę. I wiecie, im późniejsze noce, tym będzie na przykład mniej czasu, żeby zareagować, żeby po prostu jakiegoś animatronika odstraszyć. Kto wie? Tego dowiemy się dziś albo w kolejnym materiale. Wiecie, materiał się pojawi też, o ile mi się uda przejść kolejne noce, nie? Bo jak mi się nie uda, to nie będę tego wrzucał. Ale spróbować chcę. Bo taki jakiś mam po prostu cel, żeby po prostu spróbować, bo gra naprawdę fajna. I to jest darmowa gra, a to już można by powiedzieć, że to jest gra, którą można by było nawet y, zapłacić, bo naprawdę dosyć ciekawa. Nie jest to jakaś zrobiona na odpierdziel, tylko właśnie fajnie zrobiona, bardzo mi się podoba. Widać, że poświęcili trochę czasu i rzeczywiście fajnie mi to wyszło.
Byle do szóstej, byle do szóstej przetrwać, sześć godzinek. Weź sobie tabletki dwie. Ej, teraz cię nie było gościu słychać. Jak tak będziecie robić, to mi się to będzie bardzo nie podobać. Co do? Co do? O shit. Czyli taki ma znak rozpoznawczy marionetka? Taki dźwięk jeszcze do tego? Jak kręciłem ten kanał, to myślałem, że po prostu na nie ucieknie. Przez moment miałem dylemat. O kurde, ej! O shit, o kurde. Parę naraz, niedobrze. No, jak się trafią tak parę animatroników za jednym razem, to jest grubo. Znowu Foxy? O shit. O nie! Jest, jest zdecydowanie ciężej. O shit. O kurde, jest grubo. To, to nie, jak, jak... Kurde, aż nie wiem, za nie mówiłem normalnie. Przecież to jest gruba akcja teraz. Przecież oni bardzo szybko teraz to zrobili. Bardzo szybko. Ile to był Foxy? Z tym Foxy trochę nie wiem, bo raz długo się po prostu go odgania, a niekiedy jest zdecydowanie trudno. Jak tak szybko będą działać, to ja za chwilę popełnię jakiś błąd, bo już, już chciałem włączyć... O, o nie, włączyć okno chciałem powiedzieć. Chciałem najpierw odstraszyć Chikę, a później znaleźć cupcake'i, a to trzeba robić odwrotnie. Bonnie, zmykaj. Ej, nie róbcie tak, to jest druga. Eee, tu jest cupcake. Ale przyspieszyli tempo. Ej, jest, jest kurde trudniej. Ale to kurde jakbym grał serio trzecią albo czwartą noc, a nie drugą. Na drugą to jest jeszcze za szybko. To co będzie w późniejszych etapach rozgrywki? Grubo, grubo, dosyć grubo. Przestań mi tam pukać, ziomek. No, no chyba, że w takim... O, jest... A nagle tutaj wyskoczyła e, cupcake, ciasteczko wyskoczyło. Także właśnie mogłem się spodziewać Chiki.
O, Freddy więcej takich odgłosów, to ja zaś wiem, że ty tu jesteś. A jak nie robicie tych odgłosów, to ja zaś nie wiem, czy wy jesteście, czy nie, po prostu muszę sprawdzić. Bonnie na przykład zapukał. No i fajnie, jak takie odgłosy będzie robił, to jest super. Ja zaś wiem, że jest dany animatronik i trzeba coś po prostu zrobić. Weź sobie z dwie tabletki, albo nawet trzy. Też dajcie znać w komentarzu, jak wam się gierka podoba. Dla mnie to jest naprawdę gruba, gruba giera. Normalnie jakby mi się nie podoba, to bym nie nagrał, ale że tak fajnie wygląda klimatycznie, funkcjonuje, to robi to wrażenie. Jest naprawdę fajna giereczka. I jeszcze raz nawinę, że fajnie, że jest darmowa, bo taka grę to naprawdę można by było za nią zapłacić. Serio. Trzecia. Taka połowa za nami jakby. Okej. Weź tabletki. Turu, tu, tu. Tylko się nie pomylić, tylko się nie pomylić. Na spokojnie. Nawet jak nie potrzebuję tabletki, to sobie i tak ją wezmę, żeby po prostu... O! Odejdź. Mieć to pewniejsze. Bonnie? Znaczy się Freddy, o. Myślałem dobrze, powiedziałem po prostu o czymś innym. Okej. O! Cupcake, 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 cupcake. O shit. O, grubo, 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 grubo. Dobra, jakoś się pozbierałem, ale jak szukasz tych ciasteczek, to naprawdę zaś nie wiesz, co zrobić. No i to było skrzypienie, jakby był Bonnie, a to nie jest Bonnie. To niekiedy jest po prostu... O, tutaj nagle się pojawił cupcake. Tobie już podziękujemy, Chico. Trzecia, trzecia. Dawaj czwartą. Please, game. Bo e, Freddy. Czemu ja chcę Bonnie powiedzieć? O, i nagle się tutaj na lampeczce pojawiła... Pojawiło ciasteczko. Weź, zażyj sobie jedną tabletkę. Foxy. Okej.
Dobra. Trzymaj się, trzymaj się. I ciekawe w ogóle, czy to, czy to jest jego dom? To jest chyba jego dom. I po prostu animator... A, animatroniki go nawiedzają, czy jak to wygląda? Niedobrze, bardzo niedobrze. O shit. Gdzie jest... Tutaj, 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 dawaj. Oj, było blisko. Da... Kurde, nie podoba mi się, że odgłos jest, a ja dopiero to wszystko robię po czasie. To mi się nie podoba. Nie wiem, ile mam czasu, właśnie to jest to pytanie. Ile ja mam czasu, zanim te animatroniki zaatakują? Czy to też zależy od nocy? Póki jest ta noc, to jeszcze mi tak nie zrobią niczego. Wytrzymaj, wytrzymaj. Dwie godzinki. Dwie godzinki. Normalnie to bym ci powiedział, że idź se do wyrka, się prześpi, to przeleci. Ale jak masz taką sytuację w domu, to lepiej nie idź spać, lepiej czuwaj. O szóstej one sobie pójdą i w kolejnej nocy znowu do ciebie przyjdą. <laughs> No to żebym cię pocieszył, nie, gościu? O nie! A! Się naprawdę cykam, że za długi, za długie, za długi czas wahania to, o widzicie, patrz jak teraz Chica szybciutko to zrobiła, nie? Było najpierw jedno ciastko i za chwilę drugie ciastko. I Bonnie troszeczkę dosyć szybko przyszedł. O, ładnie Freddy, że się śmiejesz. Jeszcze raz, czy nie? Yy, dawaj, dawaj, marionetkę przełączaj. Dziękuję. Odejdź Foxy, weź sobie tabletki z dwie. Dobrze, jest dobrze. Trzymaj poziom, bracie. Trzymaj poziom. A będzie dobrze. Piąta. To by była najgorsza godzina, żeby po prostu przegrać grę. Nie możemy tego zrobić, musimy... O, musimy po prostu zmierzyć się z nimi. O nie! Te ciasteczka są co jakiś czas w różnych miejscach, jeszcze innych niż wcześniej. O, znowu jest z lewej strony telewizora. Ale widzicie, mi się wydaje, że jak właśnie za długo szukam tych ciasteczek, to Chica będzie bardziej funkcjonować i szybciej chciała właśnie działać niż wcześniej. Jak będę miał szybki czas reagowania, to wszystko pójdzie po dobrej myśli. A jak nie, to będzie po prostu szybciej przychodzić.
Pojawiła się. Przełącz, przełącz. Dziękuję. O nie, znowu jest cholerka. O, mm. Oj. Widzicie. Te, oj, znowu. Jest! Znowu y, Chica szła szybciej i znowu teraz na koniec jeszcze marionetka się chciała pojawić, ale druga noc totalnie ciężka. Ogólnie wam powiem, że to jakbym grał trzecią, czwartą noc. Ale noc trzecią przejdziemy sobie w kolejnym odcinku, także trzymajcie się do następnego materiału. Na razie, cześć.